Dzień dobry, dzień dobry z samego rana. Dzisiaj taki temat, na który wczoraj zwróciłam uwagę, a mianowicie likwidacja szkody, naprawa samochodu z ubezpieczenia Auto Casco. Czy też wybranie wariantu ubezpieczenia Auto Casco pod kątem tego, jak chcemy mieć później ewentualnie naprawiony samochód. Rzecz, na którą zwróciła mi klientka. Miałam wczoraj taką sytuację, że przyszła pani, chce zrobić Auto Casco, ona sobie już w internecie temat sprawdziła, wychodzi jej pełen pakiet OC, NW, Assistance i Auto Casco za 1500 zł. Mnie najtańszy wariant wyszedł za 1600 z groszami, więc zaczynamy sprawdzać, w czym jest różnica, czym różni się ta oferta, którą ona sobie znalazła na wyszukiwarce w internecie. I nagle się pojawiła taka sytuacja, że pani, nie znając jak gdyby nazewnictwa i nie znając tych warunków, jakie dają ubezpieczyciele, w internecie wyklikała sobie taki pakiet, że było oczywiście OC, było Auto Casco, ale naprawa w formie kosztorysowej, do tego wszystkiego była doliczona amortyzacja części i był udział własny w wysokości 1000 zł. U mnie był pełen pakiet z naprawą w warsztacie partnerskim z wykupioną amortyzacją i bez udziału własnego, więc dopłata do ubezpieczenia rzędu stu kilku złotych, natomiast zysk na likwidacji ewentualnej szkody ogromny, ponieważ w przypadku tej pani byłby kosztorys, czyli przychodzi rzeczoznawca i już Wam mówię, jaka jest różnica właśnie. Wariant kosztorysowy. Jeśli wybierzecie sobie w formie ubezpieczenia, wtedy te pakiety są tańsze, bo rzeczywiście ubezpieczyciel daje za ten wariant zniżkę, ale na czym polega likwidacja szkód? Przychodzi rzeczoznawca, ogląda samochód i mówi, za te uszkodzenia daję Ci tyle. Jego już nie interesuje, po pierwsze, czy Wy w ogóle ten samochód naprawicie, po drugie, gdzie go naprawicie, czy to będzie jakiś warsztat dobry, czy to będzie ktoś znajomy, czy będziecie sobie sami to na przykład naprawiać. On po prostu daje konkretną kwotę. W przypadku warsztatu partnerskiego wygląda to w ten sposób, że jeśli w polisie wybierzecie naprawę w warsztacie partnerskim, coś się wydarzy, towarzystwo wskazuje Wam listę warsztatów, z którymi mają podpisane umowy, odstawiacie samochód do takiego warsztatu, naprawa odbywa się bezgotówkowo. Czyli nie dostajecie pieniędzy, warsztat dogaduje się z rzeczoznawcą, wykonuje naprawę, rozlicza się z towarzystwem ubezpieczeniowym, odbieracie gotowy samochód. Bardzo często w tym przypadku dostajecie auto zastępcze na cały okres naprawy, bo towarzystwa chcą zachęcić do tego sposobu naprawy samochodów. No i części są najczęściej nieoryginalne, ale zamienne.
Aczkolwiek fabrycznie nowe, jeśli macie wykupioną amortyzację, tyle że zamienniki dobrej jakości. Dostajecie też gwarancję na wykonaną naprawę. No i warsztat i wariant ubezpieczenia, wariant autoryzowany, ASO, różnie jest to nazywany. W tym momencie macie możliwość odstawienia samochodu do naprawy do autoryzowanego samochodu, do dealera. Tam wygląda to bardzo podobnie jak w warsztacie partnerskim, czyli oddajecie samochód, rzeczoznawca tamto auto ogląda, warsztat już się dogaduje z rzeczoznawcą, z towarzystwem, auto jest naprawione, autoryzowany serwis wystawia fakturę, towarzystwo płaci, wy tylko odbieracie samochód i na tym koniec. I teraz tak, do tego wszystkiego jeszcze warto, żeby pamiętać o amortyzacji, czyli żeby sobie tą amortyzację wykupić, żebyście mieli każdorazowo montowane w samochodzie fabrycznie nowe części, bo jeśli tej amortyzacji nie ma wykupionej, wtedy koszt jak gdyby części, wartość części, jakie mają być zamontowane do waszego samochodu, pomniejsza się o tak zwane technologiczne zużycie. Do tego są odpowiednie tabele, więc w przypadku tego wariantu, który wybrała sobie w wyszukiwarce moja klientka, mogłoby się okazać, że ta pani dostałaby w razie jakiejkolwiek kolizji odszkodowanie nawet o połowę niższe niż faktyczny koszt, jaki wymagałaby naprawa tego auta. Dlatego bardzo Was proszę, zwracajcie na to uwagę, jaki wariant wybieracie. Wariant autoryzowany jak najbardziej jest polecany dla samochodów nowych, samochodów młodszych, tych, gdzie wartość samochodu, wartość części jest jeszcze bardzo wysoka. No bo wiadomo, lepsza jak gdyby naprawa części oryginalne. Warsztat partnerski czy też kosztorysowy, to już sami wybierzecie, jak wolicie ten samochód naprawić. Można wybrać sobie w sytuacji, kiedy auto jest starsze, kiedy ta wartość już jest niezbyt wysoka, wtedy nawet lepiej się opłaci taki wariant wziąć. Lepiej jest ta szkoda rozliczana, lepiej jest wypłacana, jeśli coś się wydarzy. Warto pamiętać też o tym, że jeśli w polisie wykupicie wariant autoryzowany, a chcecie akurat, macie taką szkodę, że chcecie sobie to zrobić w formie rozliczenia kosztorysowego czy naprawę wykonać w warsztacie partnerskim, to możecie. Natomiast odwrotnie już nie do końca. Jeśli wykupicie sobie wariant kosztorysowy, a dojdziecie do wniosku, że szkoda jest tak duża, że wolicie mieć tą naprawę wykonaną na przykład u dealera, no to niestety ubezpieczenie już za to Wam nie zapłaci. Ubezpieczenie wyliczy wartość szkody zgodnie z wariantem kosztorysowym, no i będziecie musieli sobie z własnych środków dopłacić tą różnicę. Więc warto w momencie wybierania ubezpieczenia zasięgnąć dokładnie informacji, jaki jest ten wariant, który wybieracie, na czym będzie polegała likwidacja szkód, po to, żeby się nie okazało, że na ubezpieczeniu zaoszczędzicie 100 zł, 50 zł, czasem 200 zł, różnie w zależności od polisy, No, a nagle przy likwidacji szkód okaże się, że zamiast dostać 20 tysięcy odszkodowania, dostajecie 10, 11 i na tym koniec. No i pytanie, co wtedy z takim samochodem zrobić. Także pilnujcie się, czytajcie, dopytujcie. Jeśli macie jakieś pytania, możecie pisać również do nas. Adres mailowy znajdziecie pod filmikiem. Jeśli filmik się Wam podoba, dajcie łapkę w górę. Jeśli macie ochotę na więcej takich informacji praktycznych z codziennego życia agencji ubezpieczeniowej i działania polis, zachęcam do subskrypcji. Z czasem będę coraz, coraz więcej tego wrzucała. Mam nadzieję, że przyda się Wam choć troszkę tej wiedzy. Miłego dzionka Wam życzę. Pozdrawiam, pa pa.